Czy wiesz, jaka jest różnica między trenerem personalnym a coachem treningowym? Już Ci to wyjaśnię. Trener personalny to osoba, która pomoże wdrożyć Ci plan żywienia, plan treningowy, zaprowadzi Cię na siłownię i pomoże Ci na treningu osiągać cele ruchowe i nauczy Cię motoryki ruchu. Taka osoba będzie monitorowała też Twoje postępy, będzie starała się wspomóc Cię mentalnie w całym procesie, na przykład utraty wagi, i to będzie jej zadanie główne. Różnica między trenerem personalnym a coachem treningowym polega na tym, że coach treningowy to jest osoba, która wspomoże Cię dokładnie tak samo jak trener personalny, ułoży Ci plan treningowy, ułoży Ci plan żywienia, ułoży Ci plan suplementacyjny, wdroży to wszystko, ale nie będzie z Tobą uczestniczyła we wszystkich zajęciach. Ona nauczy Cię motoryki ruchu, ale zostawi Cię na siłowni samą sobie. To są zupełnie dwie skrajne osobowości. Coacha treningowego nie wynajmiesz na godziny, nie będziesz mógł z nim funkcjonować na sali treningowej. To jest osoba, która będzie Cię wspierała, nauczy Cię oczywiście wszystkiego, czy to w formie spotkania na siłowni, czy w formie wideotreningu i będzie motywować Cię, nauczy Cię, jak wyznaczać sobie odpowiednie cele i jak do tych celów dążyć bez udziału osób trzecich. Natomiast trener personalny jest głównie sfokusowany na tym, żeby trenować Cię na sali treningowej. Co wybierzesz? Czy potrzebujesz kogoś, kto będzie nad Tobą stał, powiedzmy z batem, czy potrzebujesz kogoś, kto będzie Cię delikatnie popychał w to miejsce, w którym chcesz się znaleźć? Wybór należy do Ciebie. Ja jestem coachem treningowym i sukcesywnie pomagam każdemu z moich podopiecznych, żeby nie tylko uzyskiwali cele długoterminowe, ale żeby na zawsze życie ich ulegało zmianie.